Niedawno dostaliśmy pierwsze informacje na temat sierpniowej fali z serii LEGO Dreamzzz i dzisiaj sobie te nowości omówimy. Wszystkie informacje pochodzą od BrickClickera, do którego Instagrama link macie w opisie. No a teraz przejdźmy już do zestawów oraz innych nowości. Nowe zestawy będą przedstawiały historię walk naszych bohaterów z Nigdy Wiedźmą i co ciekawe, każdy z nich będzie miał swojego złego klona, który zostanie stworzony z ich wspomnień. Zipblob będzie to Doomblob, Mateo Matteo, Easy Dizzy, Logan Dogan, Zoe Doey i Cooper Duper. Haha, wiecie, bardzo śmieszna nazwa. Wygląd naszych bohaterów również ulegnie zmianie, będą oni mieli nowe stroje, a nie te, które widzieliśmy do tej pory. W drugim sezonie Ninjago mieliśmy złe klony ninja stworzone przez Garmadona i teraz Dreamzzz będzie tak samo, również w drugim sezonie będziemy mieli złe klony naszych bohaterów stworzone przez Nigdy Wiedźmę. Natomiast jeśli chodzi o zestawy, jakie dostaniemy, to będzie to tak: siedemset czternaście siedemdziesiąt dziewięć koci motocykl Zoe za trzydzieści dolarów, siedemset czternaście osiemdziesiąt starcie Mecha Pandy za trzydzieści pięć dolarów, siedemset czternaście osiemdziesiąt jeden zwierzaki ze snu Easy za pięćdziesiąt dolarów, siedemset czternaście osiemdziesiąt trzy stwory z koszmarów Nigdy Wiedźmy za sześćdziesiąt dolarów, siedemset czternaście osiemdziesiąt cztery Dino Robot Coopera T-Rex za osiemdziesiąt pięć dolarów, siedemset czternaście siedemdziesiąt osiem Północny Kruk Nigdy Wiedźmy za sto piętnaście dolarów i siedemset czternaście osiemdziesiąt pięć Mech Rycerz Zipbloba i Mateo za sto trzydzieści dolarów. Do tego będzie jeszcze jeden nieznany, ekskluzywny zestaw dla LEGO siedemset czternaście osiemdziesiąt sześć za dwieście dolarów. Muszę przyznać, że jak tak się przyjrzeć tym zapowiedziom, to naprawdę źle to nie wygląda, a wręcz przeciwnie, to mogą być jedne z lepszych zestawów autorskich serii LEGO, jakie dostaliśmy w ostatnim czasie. W sensie, wiecie, dla mnie ciągle Monkie Kid i Ninjago będą jednak lepsze, jednak Dreamsy to jest całkiem spoko seria. Przede wszystkim jest ona bardzo kreatywna i jedyne, co ograniczy tam projektantów, to ich wyobraźnia, dlatego tak dużo setów ma możliwości rozbudowy i po prostu zbudowania ich na kilka różnych sposobów, więc obstawiam, że z tymi tutaj również będzie podobnie. Do tego klony naszych bohaterów, no naprawdę zapowiada się dość ciekawy sezon. Zipblob też oczywiście wróci, jak wiemy ostatnio został strażnikiem tej krainy snów, no a teraz z powrotem powróci, żeby pomóc naszym bohaterom. Ciekawe, czy dalej z Królem Koszmarów w brzuchu, ponieważ ma swój własny zestaw. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie za uwagę. Hej!